Nie wiem, czy Wam mówiłam, ale na weekend wybieramy się w góry razem z moimi rodzicami, z moim bratem i bratową. Będziemy świętować mamy urodziny. Stwierdziliśmy z moim bratem, że nie będziemy kupować jakichś rzeczy materialnych, tylko po prostu znajdziemy jakiś fajny nocleg i spędzimy sobie no, ten weekend razem. Tak razem, razem. E, Tym bardziej, że jest co świętować, ponieważ moja mama obchodzi sześćdziesiątkę, e, urodziny sześćdziesiąte, więc wiecie, to już jest taki, jakby to powiedzieć, e, zacny powód do świętowania. I naprawdę, naprawdę powiadam Wam, że nie wiem, nie wiem, czy ja kiedykolwiek tak długo szukałam jakiegośkolwiek noclegu. Wydaje mi się, że nie. Po prostu ja nie wiem, chyba z trzy tygodnie siedziałam, bo chciałam znaleźć coś, co będzie takie, wiecie, fajne, wyjątkowe, że będziemy razem, że będziemy mieli wspólny salon, wiecie, coś takiego jak kuchnia, że będziemy po prostu mogli nie jakieś takie pokoje właśnie hotelowe, tylko coś wspólnego, najlepiej jakiś domek. Wymyśliłam sobie też, że chciałabym, żeby była sauna, żeby był basen, wiecie, tak na wypasie. Nie udało mi się niestety znaleźć niczego właśnie z basenem, co byłoby w jakiejś normalnej, rozsądnej cenie, bo naprawdę ceny były jakieś takie po prostu sakruckie za ten weekend na tyle osób. Ale też znalazłam coś fajnego w Istebnej. Myślę, że się mamie spodoba, bo to jest taki po prostu mega góralski domek. Też chciałam, żeby nie było za daleko, jakieś tam Zakopane. Mówię nie, bo to potem się tyle wraca, a tak naprawdę nie o to chodzi, żeby, wiecie, spędzić trzy godziny w samochodzie, tylko raz, dwa dojechać i świętować. No więc mam nadzieję, że się mamie dzisiaj tutaj robię ostatnie podrygi, jeżeli chodzi o wyjazd.
Spodoba.
No, no i co, kochani, i, i zabiorę Was oczywiście z wa- zabiorę Was oczywiście ze mną.
Rivers run dry, dust spreads in the air. Two dark days, do you have a tear to spare? Make a promise, the world awaits. It's heavy just breathing through this debate. Well, start up, come on, start a riot. When they love you too much, now it's fame, fake, or even hate.
O, zobaczcie, jakie mamy ładne domeczki.
Don't
O, mieszkamy sobie tutaj. Ładne domeczki, widoki też piękne. Troszkę się śnieg, troszkę się rozpadało. Ogólnie to powiem Wam, że jest to naprawdę pięknie i domeki, domki są piękne i właścicielka jest przesympatyczna, tylko było parę rzeczy, które mnie po prostu gdzieś tam wnerwiło, bo ja na przykład tego nie doczytałam, ale okazało się, że wiecie, sauna dodatkowo płatna, osiemdziesiąt złotych za godzinę. Taka Bali, yy, yy, taka Bali, wiecie, ten jakby jacuzzi z ciepłą wodą, trzysta złotych. Yy, do kominka drewno pięćdziesiąt złotych i to są takie, no, niefajne rzeczy. Takie rzeczy albo powinni pisać, albo gdzieś tam dodać w cenę, bo to tylko wydaje mi się, że taki niesmak pozostawia. Ekipa jest. Kogo brakuje? Madziurka brakuje, biedna, chora została w domu.
Eee, chora, chora.
Ale sol solenizantka jest, to najważniejsze. Nasza, nasza osiemnastka.
Mia, miała stawiać obiad i nie pojechała.
Jako, słuchajcie, nadworna Grażyna i nadworny Janusz stwierdziliśmy, że nie będziemy pani płacić pięćdziesiąt złotych za koszyczek drewna, tylko idziemy, może w Biedrze będzie, albo gdzieś tam znajdziemy. Bez przesady, no.
O, albo tu weźmiemy startup.
Także na... <laughs> Bo jest tu tartak, słuchajcie. Także nawiązując, bardzo fajne noclegi, przymiła właścicielka, ale wiecie, jak się dojeżdżacie i się okazuje, że za wszystko, e, e, no właśnie, musicie dodatkowo zapłacić i jeszcze pani bierze pięćset złotych takiego zastawu, gdybyśmy coś zniszczyli. Ja wiem, bo już się kiedyś z tym spotkałam, natomiast no jakieś też takie jest niefajne, nie? Że człowiek przyjeżdża, jakiś musi kaucję płacić, potem ktoś przychodzi, sprawdza, czy nic przypadkiem nie zepsuliśmy, no nie wiem. Tak kiedyś mieliśmy też taką sytuację też, jak byliśmy z rodzicami, z teściami, pani tak, wiecie, wychodziła wszędzie do toalety, sprawdzała i takie to było, no nie wiem, słabe. Nie wiem, co uważacie? Dajcie znać. No i proszę bardzo, znaleźliśmy. Znaleźliśmy.
Nie pięćdziesiąt.
Czantorię, ja Czantorię to znam z dnia, uwierz mi szczerze,
Tak, tak. Mama nam kiedyś zbudowała.
i morskie oko, ale Czantorię to ja znam, rozumiesz, co do, do centymetra.
No i na Czantorię. Niektórzy idą, my jesteśmy leniuszki, więc sobie jedziemy. Śnieżek pada. To dobrze. Ludzie rozebrani łażą, nie wiem, o co chodzi. Kurde, ale zimno. Ale powiem ci, lepiej jak śnieg, niż jakby deszcz miał lać, nie? Kurczę, ale zimno. O, pa! Na nogach, a nie tam! Uuu! Jak tam osiemnastka?
Mikrofalówki.
Mamuś, jak tam moja osiemnastka się czuje?
Co? Super.
Wow!
Samo osiemnastki tu idą.
I ten, i mój, i mój stary brat.
No.
<laughs> Idziemy, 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 Paweł. Już jesteśmy na Czantorii, tylko teraz
Teraz idziemy w kierunku e, schroniska.
rodzina w adidaskach się wybrała. A co? A potem są te wszystkie memy o tych paniach, co poszły na szpilkach w góry. Panach w adidaskach, w klapeczkach. Idziemy na czeskie knedliki. No, mój brat studiował pół roku w Czechach, w Pradze.
Nie, w Brnie.
W Brnie. Praga jest w Czechach, Paweł.
Praga jest w Czechach.
Dobrze. <laughs> Żeby tutaj...
Brno też.
Ja nie byłam orłem z geografii nigdy. E, no i co? I mój brat tak naprawdę co wspomina ze studiów? <laughs> Przepraszam.
Weź ty to wyłącz, co jakby...
Dobra.
Jakby może...
<laughs> Chciałam powiedzieć dobre piwo. <laughs> Czeskie dobre piwo.
Może... Może...
Nie, żartuję. Studiował prawo. Znaczy to studiował w Polsce, a tam był na wymianie na pół roku.
Mirek z Basią tu były.
O,
O.
kochane.
<laughs> To na pewno tata. On tu zdążył być, zrobić to dla ciebie, wyrzeźbić w drzewie M plus B i wrócić. Ej, wiecie, że szesnasta trzydzieści jest powrotny.
Która jest?
szesnasta trzydzieści. Jak nie będziemy dybać z tej Czantorii na piechotę.
A która jest? A która jest?
Ja nie wiem, bo nagrywam. Nie ma tutaj godziny. Nie macie? Nie masz zegarka? Która jest?
czternasta dwadzieścia siedem.
A, to zdążymy spokojnie. A, jaki widok. Nie, to nic nie widać na kamerze. To w ogóle po prostu, no nic, totalnie nie oddaję. Ojej, jeszcze tak słońce wyszło. Mamuś, to dla ciebie na sześćdziesiątkę. Prezent. Z samych niebios. Ciekawego jest.
Nie wiem, nie wiem, gdzie się ten...
A ty chcesz zupę, nie?
Ja myślę, zupę czeską ostatnio jadłem z takim serem, bardzo dobra była, a nie, nie widzę.
Poczekaj, tutaj coś jest. Smażony ser, bigos, langusta.
Co ci powiem?
A trzeba się zapytać, bo myśmy...
Jak ty, um- jak ty umiesz po, po czesku czytać?
Ja! Bo czy to było lato, to może było więcej, wiesz o co chodzi?
No, a krzyżyki nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
A, no właśnie, o widzisz. To kup. Kup, no kup. Dobre, Paweł?
Pyszne.
To jest praca influencera. Nie ma lekko. Trzeba ryzykować życiem. <laughs> Trzeba nagrywać ten, ten, ten dreszczyk emocji. No właśnie, no właśnie. Ja jestem głodna troszkę, jest leksza.
Niektórzy się po skałach spinają, a my potrafimy zjeżdżać.
Jezus. Powiem Wam, że urodziny były super. E, naprawdę fajny to był czas i ja Wam bardzo serdecznie polecam, e, żeby jednak ofiarowywać tej drugiej połówce, połówce, Boże, połówce też, ale e, bliskim osobom po prostu wspólnie spędzony czas, bo to są takie chwile, które mm, po prostu się gdzieś nie zapomni, a Ja tak sobie myślę, że właśnie jak się robi takie imprezy typowo urodzinowe, to do końca nigdy ta osoba, która ma urodziny, solenizant, nie ma czasu porozmawiać, bo jednak cały czas w zasadzie siedzi w kuchni i obsługuje całe towarzystwo, więc taki prezent na urodziny myślę, że na pewno się każdemu by spodobał. No jedynie co, to moja bratowa była chora, bardzo chora przez ten wyjazd, w zasadzie nie wyszła w ogóle <clears throat> z tego domku naszego. Ja się troszkę chyba od niej zaraziłam, powiem Wam, bo już w niedzielę się słabo czułam. No, a no ogólnie to od dwóch dni się czuję fatalnie. No i tak mnie mega, mega coś rozłożyło, także coś tam, wiecie, futruję się lekarstwami, ale dzisiaj miałam bardzo złą noc. No i jeszcze na sam koniec wyobraźcie sobie, że mm, stukła nam się płyta indukcyjna. Przez przypadek całkowicie, po prostu nie spodziewałam się w ogóle, że, no, że, że, że ta szyba jest taka delikatna, w zasadzie szklanka się na nią obaliła, tak to nazwijmy, przewróciła i po prostu jak poszło o, w drobny mak, może nie cała, ale wiecie, na takim, ta, na, no w sensie, dobra, nie na całości, nie na całości. Perełcia, przesuniesz dupkę swoją zacną. Patrzcie, siada na telefonie, no nie wierzę. Co ty robisz? Co, co ty robisz? Czemu ty mi usiadłaś na telefonie? No one nie lubią, jak ja gadam przez telefon albo coś robię na komputerze. Super! Jeszcze tylko posikaj tą kamerę i już będzie idealnie. Co się stało? Co się stało? Tak, potrzebujesz troszkę zainteresowania. Potrzebujesz troszkę zainteresowania, a nie pancia, tylko tam pitu pitu. No, no i powiem Wam, że yy, no, te właścicielki, głównie ta jedna, po prostu wpadła w ogóle w taką histerię, słuchajcie, że ona chciała wzywać policję. Ja w ogóle byłam tak zszokowana i byłam tak zdziwiona e, jej reakcją, no i tam, ale ogólnie zaczęła nam opowiadać, jakie różne historie im się tam przytrafiały w tym domku, że tam miało wszystko winem zalane, coś tam poniszczone, w ogóle jakieś straszne, jakieś dantejskie historie. No i, no i co i co, dogadaliśmy się oczywiście. Mam nadzieję, że uda się to załatwić z ubezpieczycielem, a jak nie, no to będzie trzeba zapłacić. No trudno, wypadki się zdarzają, ale ogólnie ten pobyt, jakby samo miejsce, no takie dziwne troszkę, tak jak Wam mówiłam, że niby sauna, niby taka jacuzzi, kominek, a tutaj wiecie, sauna osiemdziesiąt złotych <clears throat> za godzinę.
E, ta jacuzzi, żeby nam, e, było ono takie opalane drewnem, to trzysta złotych, e, pięćdziesiąt złotych, no takie małe wiadereczko drewna do kominku, do kominka i to tak wiecie, taki, taki niesmak troszkę pozostawia. E, myślę, że e, gdyby, tym bardziej, że to nie był, e, nie był tani nocleg, e, naprawdę to nie był tani nocleg, więc no taki niesmak pozostaje, plus mówię, ta reakcja na tą płytę indukcyjną, tak jakbyśmy, wiecie, specjalnie to zrobili albo naprawdę po prostu, no ale tam była jeszcze ta, ta, ta <clears throat> może <clears throat> ciu, niu, niu, co? No i tak to było, powiem Wam, no i nie wiem, na pewno bym już tam nie wróciła, bo też w Istebnej w zasadzie nic nie ma i e, nawet wieczorem nie za bardzo było gdzie wyjść. Raczej jak ktoś na przykład właśnie na nartach jeździ, to co innego, a my nie jeździmy, więc i tak jechaliśmy na przykład do Ustronia na Czantorię, żeby sobie tam wejść na Czantorię. <clears throat> No, znowu masz śpiochy w oczach i mi powiedzą, że, że was, że was nie myję. One mają non stop śpiochy w oczach. Ja, ja im myję rano oczka i wieczorem, bo nie wiem, nie wiem, jak te, te śpiochy im się robią. No, także kochani, reasumując, to mam nadzieję, że mojej mamuśce się podobał ten wyjazd. No ale mówię, mogło być lepiej. Myślę, że to jest też kwestia, wiecie czego? Że ja dwa tygodnie szukam tego noclegu. Ja przejrzałam chyba wszystkie oferty, jakie są na Bookingu. Naprawdę przysięgam Wam, że nie gryź, że ja jeszcze nigdy nie szukałam noclegu tak intensywnie, bo tak chciałam, żeby było coś wybitnego, coś najlepszego, najwspanialszego. No i po prostu troszkę się zawiodłam, nie? Zawiodłam się, bo mówię, bo cena była dosyć sporawa, a, a jakby, no nie wiem, taki, taki niesmak jakiś. Co robisz, perełka?
Rivers run dry, dust spreads in the air. Two dark days, do you have a tear to spare? Make a promise, the world awaits. It's heavy just breathing through.